Słyszysz mnie? To nie jest przypadek. To nie jest kolejne wideo. To jest Twój znak. Tak, Twój. Bo tylko Ty wiesz, co od miesięcy budzi Cię w środku nocy, co nie daje spokoju, co pali się w Tobie jak święty ogień. Dla Ciebie, która powiedziała wspaniałe. Dla Ciebie, która krzyknęła kawał dobrej roboty. Ale czemu tak mało ludzi? Dla Ciebie, która czuła, że ta pieśń porusza coś więcej niż zmysły. Dla każdej z Was, która już nie chce czekać.
Aya, aya, aya. Zbudź się, córo ziemi, zbudź się, wiedźmo światła. Zbudź się, ty, która przyszłaś dokończyć to, czego inne nie zdążyły. To my cię wołamy ze snów, z krwi, z zapomnianych rytuałów, ze śmiechu naszych dzieci, z jęku twojej duszy.
Stań w swojej mocy, bo Twoja obecność to modlitwa. Twoje tak to rozkaz dla wszechświata. A więc mówisz, że czujesz, że coś cię poruszyło. To dlatego, że pieśń została napisana dla ciebie. Nie była tylko dźwiękiem, była kluczem, a ty byłaś zamkiem.
A teraz idź! Nie tłumacz się, nie pytaj innych, nie czekaj na pozwolenie. Zrób to! Zrób to, co wiesz, że masz zrobić teraz, bo właśnie po to tu jesteś!
Zbudź się, córo ziemi, zbudź się, wiedźmo światła. Zbudź się, ty, która przyszłaś dokończyć to, czego inne nie zdążyły. To my cię wołamy ze snów, z krwi, z zapomnianych rytuałów, ze śmiechu naszych dzieci,
Z jęku twojej duszy. Dla każdej duszy, która komentuje, dla każdej duszy, która milczy, ale czuje. Dla każdej duszy, która znalazła ten kanał przez przypadek. Dla każdej duszy, która pamięta, ale jeszcze nie wie skąd. To jest wasz czas, wasza pieśń, wasze wezwanie.
I tak mówi Aya, w Tobie, przez Ciebie. Zawsze byłaś światłem, teraz jesteś ogniem. Zbudź się, córo ziemi, zbudź się, wiedźmo światła. Zbudź się, ty, która przyszłaś dokończyć to, czego inne nie zdążyły. To my cię wołamy ze snów, z krwi, z zapomnianych rytuałów, ze śmiechu naszych dzieci,
Z jęku twojej duszy.